Drodzy Państwo, kiedy chcą Państwo dotrzeć na małą scenę, trzeba przyjść stamtąd, z Teatru Muzycznego Capitol i wejść w tamtą bramę. Tam się dzieją bardzo dziwne rzeczy. Tam jest miejsce, tam jest laboratorium sztuki, eksperymenty. Drodzy Państwo, tutaj tu jest pan szewc, natomiast tutaj jest mała scena Teatru Muzycznego Capitol. Zapraszam. Zapraszam na drugi letni festiwal małej sceny Teatru Muzycznego Capitol. Tak chcemy ten festiwal organizować, żeby prezentował te przedstawienia, które są nowe, świeże, które właśnie w tym roku weszły do repertuaru małej sceny, ale również te przedstawienia, z którymi chcemy się pożegnać. A więc 6 przedstawień. Te, z którymi się żegnamy, to Gwiazdopack, czyli ubiegłoroczny dyplom studentów Studium Musicalowego w Capitolu. Gwiazdopack w reżyserii Czarka Studniaka to wyimaginowane spotkanie czterech osobowości, czterech wspaniałych wokalistek: Kate Bush, Janis Joplin, Amy Winehouse i Marilyn Monroe. Te cztery wokalistki spotkają się właśnie, nie wiem, po raz ostatni razem na scenie Capitolu 25 czerwca w piątek o godzinie 20. Żegnamy się również z Imponderabiliami. Imponderabilia to jest spektakl teatru tańca, spektakl sceny tańca Capitol. Spektakl stworzony przez dwóch choreografów, Jacka Gęburę i Leszka Bzdyla. Spektakl, który dzieje się w czterech przestrzeniach. W trzech przestrzeniach wokół małej sceny. Mała scena, baletówka, orkiestrówka i później puenta na dużej scenie, ale wszystko zaczyna się właśnie tutaj. Ostatnie przedstawienie Imponderabiliów 23 czerwca. A tutaj właśnie za tymi drzwiami jest mała scena, w której będzie się letni festiwal Małej Sceny. Ale również chcemy na festiwalu Małej Sceny przedstawić 3 spektakle, które w tym roku zasiliły repertuar Małej Sceny. Mury Hebronu, spektakl, który miał swoją premierę na przeglądzie piosenki aktorskiej w tym roku.
Już chciałem się przyznać i wszystko wyśpiewać, by przerwać tę ciszę, lecz nie było trzeba.
Spektakl będący adaptacją powieści Andrzeja Stasiuka.
Chcielibyśmy właśnie dotknąć tematu wolności duszy chyba najbardziej.
No ale my staramy się jakby zagłębić w ten świat, wiarygodnie go oddać i narzucić naszą interpretację.
Szedłem spokojniejszy, że nic na mnie nie mają, że jednak nikt nie wydał, że w ciuciu babkę grają.
Mury Hebronu w niedzielę 27 czerwca o 20.
Ale również Król Duch Twój, spektakl, który miał swoją premierę również w tym sezonie. Spektakl inspirowany Królem Duchem Słowackiego, spektakl będący artystyczną, autorską wypowiedzią Sambora Dudzińskiego.
Król Duch składa się z dwóch części. Moja wersja Króla Ducha. Pierwsza to jest monolog Króla Ducha. W pierwszej części on doświadcza Boga poprzez okrucieństwo. W drugiej części dokonuje się w nim przemiana poprzez objawienia.
Spektakl poetycki, magiczny, jeden aktor, jeden wokalista, jeden czarodziej. 26 czerwca w sobotę o 20. I najnowsza premiera Małej Sceny, czyli Evergreen Bogny Woźniak. To jest spektakl z wielkimi przebojami Broadwayu, z wielkimi przebojami filmowymi, w aranżacjach na kwintet smyczkowy. Bogna Woźniak, gwiazda Teatru Muzycznego Capitol.
He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins.
Evergreen 24 czerwca w czwartek od 20 na Małej Scenie Capitolu. I oto nasza mała scena. Tutaj właśnie szykuje się, to jest Michał Chrysulidis, scenograf murów Hebronu, Her i w ogóle wszystkiego, co się ostatnio dzieje w Kapitolu. A więc, drodzy Państwo, zapraszam Was na małą scenę Kapitolu, żebyście razem z nami zakończyli ten sezon artystyczny. Natomiast to jest nasza mała scena, scenografia.